Mam nadzieję, że mnie nie widziała. Ta cała koronawirus. Cały weekend w krzakach. Przesiedziałem, zamaskowany, zbunkrowany, odpowiednio ubrany. Na bank mnie nie dojrzała. Tak, dokonałem tuningu. Zrzuciłem 5 kg. Teraz auto będzie szybciej jeździć, szybciej się rozpędzać. 71 godzin pauzy weekendowej. Odebrane wszystkie zaległości. Lecę w stronę Starogardu. Ogólnie jakoś tak dziwnie jest. Mniejszy ruch, mniej ludzi. W parówach nikt nie siedzi. Jedzenie tylko na wynos. Koniec tej pauzy.
Ciach. Halo, halo. Wtornik. Koło 11 niestety nie dałem rady się załadować przed przerwą. Teraz od 11 do 11:30 jest przerwa, także mam też przerwę. Poładowany. 2,5 godziny prawie mi się zeszło ze wszystkim. Papiery, nie papiery, waga. Jeszcze musiałem usypywać, bo miałem tonę za dużo. Do tego trafiłem na przerwę. No ale to nic. Ogólnie jest jakoś luźniej na ulicach. Jednak chyba Polacy czują tą odpowiedzialność i to zagrożenie ze strony tego wirusa. I chodzą ci co muszą, bo obwodnica wręcz jest pusta Trójmiasta, to się rzadko zdarza. Naprawdę wieczorem albo mocno z samego rana. Ja tu jadę praktycznie cały czas na odcięciu. Jedynie pod górki się zwalnia, no bo są dosyć mocne. Zobaczymy, jak dalej będzie szło, bo mam zrzutkę szybką, ale będę gdzieś koło 20 i nie wiem, czy mnie zrzucą po 20, czy nie. Jak mnie nie zrzucą, to będę musiał do rana poczekać. Tam jest dosłownie 10 minut, bo cały materiał, jak podniosę, spada na halę i wyjeżdżam i tyle. Taki jest plan, dojechać jak najszybciej. Po drodze jeszcze gdzieś tam złapię jakieś jedzenie i ogarnę się i to będzie chyba na dzisiaj tyle. Teraz na tych zakładach widzę już pozmieniało się od poniedziałku. Związane jest to z tym koronawirusem. Jest dezynfekcja rąk. Wszyscy pracują w rękawiczkach za pleksą czy tam za szybą. No, widzę, Polacy stanęli, tak mi się wydaje, na wysokości zadań. Aczkolwiek nie wszyscy. Wszędzie jest kolejka, jest sprawdzana temperatura, pisze się oświadczenia, czy głowa nie boli, czy gardło, czy nie przychodziło się jakieś choroby. Także zabezpiecza się każdy, no i zbierają te dane, bo no wiadomo, w razie co wiedzą, kto był, wiedzą, kogo usadzić na kwarantannę. I tak, tu parę minut, w porcie znowu parę minut, kolejka już nie jest w środku budynku, tylko wszyscy na zewnątrz, po 3 osoby jest puszczane. Ze względu właśnie tego bezpieczeństwa sprawdzana znowu temperatura. Tak parę minut, parę minut, parę minut. I summa summarum mam 4:30 jazdy, a pracuję od 7 tam gdzieś 20, czyli 9 godzin. 4,5 godziny się tak rozeszło, nawet nie wiadomo na co.
Znowu na farcie. 4:29. Dzisiaj rozpoczynam dzień na wysokim poziomie. Ładuję się i wracam nad morze. Udało się za pierwszym razem. 40 ton 160 kg. Także strzeliłem idealnie. Ostatnio jak tu się ładowałem, ważyłem 40 ton i 40 kg jak wyjeżdżałem. Czasami trzeba się przebijać takimi właśnie ścieżkami, gdzie 40 na godzinę to jest za dużo. Cześć, w czwartek. Jestem na rozładunku. 7 z minutami, próba pobrana. I może wrócę do wczorajszego dnia. Wczoraj się załadowałem, ujechałem na maksa ile się dało. Na 10 godzin. Dojechałem tutaj około 160 km od celu. Dzisiaj z rana o 4 wstałem, dojechałem, byłem tutaj przed 7. No niestety wiadomości nie są dobre, bo od wczoraj nie rozładowują samochodów. Jest co najmniej tutaj 10 samochodów przede mną. Dzień się kończy z miłym widoczkiem. Niestety nie w miłych okolicznościach. 4 auta rozładowali, także jeszcze przede mną 6 chyba, albo 5. Piątek, piąteczek, chciałoby się powiedzieć. 25 godzin minęło, a ja dalej w kolejce. Najgorsza faza nerwów za mną, także Już teraz mam wywalone na to wszystko. Co będzie, to będzie. Mam dzisiaj dzień jazdy, jutro dzień jazdy, może jakoś ściągnę na weekend do domu. Przynajmniej, żeby w niedzielę posiedzieć. No zobaczymy. Bo tu też nie wiadomo, kiedy zaczną sypać, czy zaczną sypać, bo miejsca nie mają na produkcji. Także nie wiem, w jakim celu awizują tyle aut, żeby później stać. Taki to smutny raport piątkowy. W końcu się wysypałem, jest za 10 dziesiąta. No ale życie mi nie sprzyja już na koniec tego tygodnia całkowicie. Przypychają tędy pociągi raz na dzień albo dwa i trafiłem akurat na to. Jadę się ładować i nie wiem, co mi się już dzisiaj zechce, czy nie chce. Cześć, w sobotę z rana. Jestem gdzieś tu. Tak sobie przy ulicy parkuję. Jestem na rozładunku. Wczorajszy dzień i przedwczorajszy już nic nie nagrywałem, bo nie miałem zdrowia psychicznego i fizycznego. 11 godzin snu dobrze mi dzisiaj zrobiło. Zregenerowałem umysł i ciało.
Nie ma to jak na normalnych ludzi trafić. Umówiłem się na rozładunek 8:30, 8:31 przyszedł właściciel w sobotę. Jechałem na wagę, godzinka 10, rozładowany, papiery załatwione, zgadzała się waga. Także takich indywidualnych gospodarzy, klientów zawsze jest ok. Tam rzadko kiedy się spotyka, żeby coś było nie tak. Zawsze się z takim człowiekiem dogadam.
Wracając do środy, czwartku i piątku. W sumie wyszło dwie doby, które dały mi tak w kość psychicznie, fizycznie bardziej niż te 2 miesiące czy 3 pracy w tym roku. Wynikało to
Na rondzie drugi zjazd.
z tego, że no śpieszyłem się na ten rozładunek, chciałem wcześniej zjechać do domu. No tam awaria zrobiła swoje kolejki.
Zjedź z ronda.
26 godzin odstałem. Później na załadunku też trochę odstałem. Wyganiali mnie od jednego biura do drugiego, bo awizacje były przerzucane między trzema firmami summa summarum.
Traciłem czas na darmo. No, człowiek się denerwuje, bo chce wrócić jak na weekend, żeby odpoczywać, żeby można było dalej pracować. Do tego niektórzy ludzie utrudniają i potrafią tak dociąć specjalnie, żeby sprowokować. Nie szanuję takich zachowań. Niektórzy objeżdżają, którzy stali całą dobę za mną i twierdził, że nie wiedział, że ja stałem w kolejce. No ale pomijając, niech mu ziemia lekko będzie. Także takie trochę byłem wkurzony, wolałem nie nagrywać, niż musiałbym cenzurować cały odcinek i później składać to w kupę. Tyle z tych 2 dni. No dały mi popalić tak, że całe 3 miesiące tego roku mi nie dały. Tyle negatywnych rzeczy. Dzisiaj jeszcze będę się ładował. Załaduję się, bo szkoda też tracić tego czasu jazdy w przyszłym tygodniu. A w poniedziałek ruszam, mam zrzutkę w Narolu. Taki króciaczek. I później z Narola mam podjazd do Lubyczy Królewskiej, to chyba z 15 km. I też załadunek. Dzisiaj mam w Chełmie na miejscu załadunek. Także pięknie już plan jest. No i wracam nad morze ukochane. Może ten tydzień będzie lepszy. Nie będzie awarii, nie będą pociągów ładować. Zobaczymy. Mniejsza z tym. Z początkiem tygodnia zawsze inna jest zapał, inna werwa, inne myślenie. Koniec tygodnia to jest zawsze taka nerwówka, czy uda się zjechać, czy się nie uda zjechać. No jest sobota, południe, a ja powinienem być dobę wcześniej. Na normalne, jakby normalnie szło. No nic. Dziękuję Wam za uwagę. Naszła mnie taka refleksja. No wiadomo, tematem numer 1 w marcu jest koronawirus. I powiem szczerze, że jestem w dużym szoku, że w tak dużej mierze Polacy się zdyscyplinowali i zachowują tą bioasekurację. Wszędzie na zakładach, gdzie się nie jedzie, to jest badanie temperatury, ankieta, pytanie o te podstawowe objawy. Naprawdę jest duży nacisk. Wpuszczają pojedynczo ludzi, dezynfekują, są przerwy. No, myślę, że to idzie w dobrym kierunku, mimo że sytuacja jest nieciekawa. Także trochę Polacy mają większą świadomość niż chyba nasi sąsiedzi na południu.
Gdzie dzisiaj słyszałem w radiu, że mówili, że we Włoszech jest więcej przypadków śmiertelnych niż w Chinach. Pamiętajcie, aby no, zachowywać tą bioasekurację i my, ludzie młodsi, ja tego się na przykład nie boję, że zachoruję czy noszę tego wirusa w sobie, ale boję się tego, że mogę tego wirusa przekazać starszej osobie i przez to ta starsza osoba umrze. Czy to będzie dziadek, czy rodzic, no to jest duża odpowiedzialność, jak dla mnie. Także apeluję do Was, zachowujcie spokój, nie dajcie się też zwariować. Uczęszczajcie gdzieś na spacery, ale w takie odosobnione miejsca. Trenujcie dalej, ale już indywidualnie, nie w grupach, bo naprawdę to jest ciężki czas i myślę, że musimy te 2-3 miesiące przetrwać. Później mam nadzieję, że medycyna pomoże w tym, by zwalczyć tego wirusa. Nie dajcie się i pamiętajcie, rozsądek. To jest słowo takie kluczowe, by zachować rozsądek w sytuacji. Wracasz z zagranicy, zgłoś to, zrób kwarantannę, nie myśl tylko o sobie, bo to, że ty nie chorujesz, czy ktoś w twoim otoczeniu, to nie znaczy, że nie przekażesz tego wirusa dalej. Taka krótka refleksja co do życia. Musimy brać odpowiedzialność za życie nie tylko swoje, ale też innych. Tak jak na drodze to bywa. Także i w życiu.